Ten projekt, który dzisiaj otwieramy, powstanie technologii produkcji dwóch składników ważnych dla suwerenności i bezpieczeństwa naszego kraju. Współpraca nauki, przemysłu, biznesu powoduje, że takie przedsięwzięcia mają rację bytu i zabezpieczają nasz kraj pod względem obronności przy obecnej sytuacji geopolitycznej.
Chemia to w ogóle bardzo istotna kompetencja sieci badawczej Łukasiewicz. Na dziś oceniamy, że jedna z najbardziej dojrzałych i najbardziej takich wyrafinowanych, a posiadamy wieloletnie doświadczenie, zdolności technologiczne, linie pilotażowe, które mogą służyć i służą na rzecz polskiego przemysłu chemicznego. No a dziś jesteśmy w takim szczególnym momencie, w którym ten przemysł chemiczny jest niezwykle ważny dla dostarczania komponentów na rzecz przemysłu zbrojeniowego, co jest istotnym zadaniem państwowym. W związku z tym obszar chemiczny pełni tym ważniejszą rolę dla polskiej obronności, w czym nie tylko chcemy uczestniczyć, ale już uczestniczymy.
Współpraca spółek Skarbu Państwa nadzorowanych przez Ministerstwo Aktywów Państwowych z siecią badawczą Łukasiewicz zaczyna nabierać coraz nowszej i większej dynamiki. W tej chwili bardzo sprawdzonym partnerem dla sieci badawczej Łukasiewicz jest między innymi Grupa Azoty, Polska Grupa Zbrojeniowa. Będziemy ogłaszali ciekawe projekty już w przyszłym tygodniu na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach. Naszym celem jest, aby ten rozwój gospodarki i budowa suwerenności, local content, tej repolonizacji wszystkich procesów była maksymalnie oparta o polską myśl naukową. I do tego właśnie sieć badawcza Łukasiewicz, jako ten niesamowity integrator z tradycjami, jest dla nas podstawowym partnerem.
Grupa Azoty jest aktywnym partnerem biznesowym sieci badawczej Łukasiewicz oraz Instytutu Chemii Przemysłowej. Współpracujemy w zakresie wsparcia Instytutu w, w wytworzeniu własnej polskiej technologii produkcji nitrocelulozy. Wejście w, w ten proces tworzenia suwerenności w zakresie bezpieczeństwa obronnego jest bardzo ważnym elementem budowania naszej strategii.